Jak działa układ nerwowy? Załóżmy, że to jest Twoja wyższa świadomość, Twoja podświadomość, Twoja dusza. I ona wysyła pewne sygnały. Pewne sygnały wysyła do Twojej świadomości. Również z zewnątrz płyną bodźce pewne, pewne okazje, możliwości, właśnie zgodne z tą Twoją wyższą świadomością. I teraz, jeżeli Twój układ nerwowy, czyli ta powłoka, która wpuszcza do Twojej świadomości zarówno bodźce z wewnątrz, jak i bodźce z zewnątrz, nie jest zgodna, nie jest to układ nerwowy wyregulowany i Twoje przekonania, Twoje założenia nie są zgodne z tym, co Ci tutaj ta wyższa świadomość chce powiedzieć, to nie będzie nic wpuszczać, to będzie taka bariera. I będzie Ci wpuszczać do świadomości tylko te rzeczy zgodne z nią. Czyli jeżeli masz właśnie niewyregulowany system nerwowy, jesteś w trybie przetrwania tutaj, no to tylko będą do Ciebie docierać właśnie takie z wnętrza bodźce zgodne z tym stresem i tak dalej. I również z zewnątrz będziesz dostawała bodźce zgodne z tym, co układ nerwowy ma zakodowane. Czyli jeżeli on jest poprzez stres zakodowany, jeżeli nie uwalniasz sobie emocji, jeżeli nie pracujesz z systemem nerwowym, no to nie będziesz dostawała tych tutaj bodźców. Nie, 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 nie. One, one tu nie będą docierać. Nie będą tu docierać. Będą docierać tylko te, które na przykład mówią o poziomie zagrożenia. I tak to mniej więcej działa. Jeżeli chcesz więcej o układzie nerwowym się dowiedzieć i tym, jak wpływa na kreację życia, zapraszam do Masterclass Manifestacja.